Siema, siema widzowie, jestem, teraz będzie poradnik, jak pobrać moda Litematica na Crystal Launcher. Nie widziałem nigdzie jeszcze takiego poradnika na polskim ani zagranicznym YouTubie. Dlatego, no, pobieramy sobie te trzy mody. Postaram się dać link w opisie, a jak nie, no to macie tutaj nazwę, tutaj będzie wam pisać. Pobieracie je. O nie, nie jeden dziewiętnaście. jeden osiemnaście dwa pobieracie. W sensie na jaką wersję chcecie. Pobieramy sobie te mody. Tego też pobieramy. I Litematica, czyli główny mod też. Dobra. Wszystkie mody się pobrały. Fabric A P I, Malip i Litematica. Dobra. I przenosicie to sobie, wrzucacie po prostu. Ej, czekajcie. Dobra, jak już przenieśliście sobie te wszystkie pliczki, tutaj macie je. Klikacie zatwierdź i klikacie graj. I wam się będzie teraz Minecraft ładował. Dlatego może, a w sumie zrobię time lapsa. Widzowie, yy, już weszłem na świat, bo nie chciało mi się nagrać. I Litematica działa. Tutaj jest wszystko. Wszystkie to, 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 to. Wyjdę, pokażę wam. Jak wejdziecie, to będziecie mieli takie coś. Single player, świat. I to wszystko. Ja kończę. Elo.
Jeszcze odcinka.